Mikołaj już wstał, szykuj AWP, zaraz będzie spał. Strzel botkowi w łeb, bardzo gruby jest, nie raszuje, nie. Na czerwono się ubiera, łatwy z niego cel. Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, bardzo tego chcę. Hej! Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, będę grał w CS. PC święta rzecz, dużo na nim graj, w życiu powiedz precz, internet to twój raj. Na Steamie Counter Strike, serwerów ponad 100, na każdym z nich ktoś pisze oh my fucking god i lol. Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, bardzo tego chcę. Hej! Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, będę grał w CS. Pierwsza gwiazdka już pokazała się, ja wyjmuję nóż i raszuję gdzieś. To jest bombsite B na mapie TheDark 2. Pewnie czuję się, ponieważ wciąż z botami gram. Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, bardzo tego chcę. Hej! Przed PC, przed PC, przed PC spędzę moje święta i Sylwestra, będę grał w CS.
Oj, będę grał. <laughs>